Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z GTA 5. Przygotowanie do napadu na Cayo Perico, na El Rubio. I generalnie dzisiaj wymykamy się tutaj przez bramę niezauważeni. Nawet sobie pobiegniemy, bo widzę, że ktoś tutaj do nas idzie. Trzeba opuścić tutaj tą plażę. Trzeba się zająć już takim zwiadem tej wyspy, żeby nie było. Dobra, wymknęliśmy się tutaj za bramę. A, widzę, że mamy kamerki. Jeśli teraz zobaczy mnie ochrona, to co? To nie skończy się na pogryzieniu palcem, rozumiesz? Pamiętaj, że mam monitoring. Mam broń? Chyba nie mam. Sądząc po zdjęciach satelitarnych, rezydencja znajduje się po południowej stronie wyspy. Okej. Rekonesans, no, spoko. Punkt kontrolny, no troszeczkę tutaj będzie ciężko, ale jeśli mnie zobaczą, to odholują mnie? Dobra. Zakradnij się do wejścia rezydencji El Rubio. Pokaż mi, gdzie jest ta rezydencja El Rubio. O człowieku, ile my tutaj mamy do przejść. To by trzeba było iść tak tutaj tą plażą najlepiej. Tędy? Myślę, że coś jedzie w moją stronę. A coś jedzie w moją stronę. Kryć się trzeba. A nie, no pojazdem raczej nie. Patrz, jedzie. Nie mogę dać się tutaj złapać. Bo mnie odholują. Ale przecież mnie nie widzieli. O cholipka. To i na imprezę wracam. Czyli się nie mogę kręcić. Kurde, może być ciężko tutaj. Dobra, lecimy dalej. Dobra, to lecimy tutaj boczkiem. To jest krzaczoczki. Zaraz tutaj się dostaniemy gdzieś. Spoko, luz. Muszę się tutaj troszeczkę poskradać. To mogę przejść w ogóle? Nie.
Gdzie są kamery monitoringu? No przecież widzę. Ale jak mam tutaj się dostać, żeby mnie kamera nie widziała. Kurde, z tym blurem tutaj też. Najlepiej jakbyśmy górą przeszli, ale górą nie możemy. To trzeba przejść tędy, patrz. Gdzie jest kamera? Kamera jest gdzieś tutaj. O, patrz, kurde. I elegancko wyszło lepiej niż się spodziewałem, naprawdę. Dobra, to idziemy sobie teraz do rezydencji El Rubio. Teraz muszę przejść chyba tędy, nie? To kiepski moment na to, żeby sprawdzać mapę. Ale tak, musimy iść tędy. Ale może sobie przejdziemy tędy tutaj. Zawsze po krzaczkach, po tym. Wydaje mi się, że będzie to lepsze rozwiązanie. Dobra, teraz mogę chyba przebiec na szybkiego.
Okay, looks like you made it past the checkpoint. Good work, Capitan.
Dobra, przez punkcik kontrolny przeszedłem.
Now, from here you have many possible routes to the compound. The roads on the east side of the island are quieter, not so many buildings.
Kurde, ci jadą teraz ochroniarze. Patrz. Dobra, nie zauważyli mnie, ale fajnie.
This is the long way around, but the safe way.
Super.
Or you go direct and stay on your tippy toes, yes?
W ogóle nie wiem, tu chyba, że się w krzakach schowam, to chyba nic mi to nie da.
Of course, you can also go off-road if your party clothes are suitable for jungle survival.
20 FPS-ów mam, to jest normalnie...
The choice is yours.
Co się dzieje w ogóle? Dlaczego tak mało FPS-ów jest? Mnie w ogóle zastanawia, to ja nie wiem, w ogóle na mapie nie ma żadnego problemu, a tutaj na tej wyspie jest to po prostu tragedia.
At last, the plan is underway. We are on site, out of Mr. Rubio's thumbs, free to explore.
To jest chyba jakaś tutaj plantacja, mi się wydaje.
Oh, there is much to see here, I think. The satellite images leave many unanswered questions.
Dobra, szybko lecimy.
I will be in touch if you are somewhere of interest to me.
Póki nas jeszcze nie widzą. I się nie przekręcili w naszą stronę. Szybko, szybko, szybko.
Do not forget, I have your location.
Szybko.
I have maps, blueprints, satellite images, but I cannot see you.
Dobrze, namierzasz moje położenie, to namierzaj. Jak patrzę w ziemię, to mam więcej FPS-ów.
And I cannot see guards, although I can guess where they will be stationed.
Tu chyba górą będziemy mogli przejść sobie na spokojnie, coś mi się tak wydaje.
You are in the driving seat, Capitan. You must trust your own judgments. I will help where I can.
Dobra, kapitanie, tam cichutko. Daj pomyśleć. Kradnij się do rezydencji. No ciekawe, jak później tam przy tej bramie będziemy się tutaj zakradać. Ładnie to wszystko wygląda, ale sprawa z FPS-ami jest... Kurde, on se tu śmiga. Normalnie człowiek to jakiś idzie. O, widzę, że znalazłem tutaj chyba jakiś posiadówek kogoś. Niestety nie zagościmy sobie tutaj. Lecimy dalej.
Tam jakieś płetwy na tym? Co to za buciki? Kurde. Dobra, tutaj możemy zejść sobie. Generalnie nie będę zadowolony w ogóle z tej jakości, która tutaj będzie. Bo sami zobaczcie, no. Jak to wszystko wygląda, 20 FPS-ów. Dobra, tędy sobie mogę chyba śmignąć. Mnie przynajmniej nie przyuważy. Chyba. Tak daleko już jestem. Nawet bym nie chciał, żeby mnie tutaj ktoś zauważył. No dobra, wrócił się w tamtą stronę. Jesteśmy już blisko. Tylko teraz jak mam się tam przedostać? Zakradnij się do wejścia.
Okay, you should be able to see the compound now. Take a good look.
Okej.
That's where the files must be.
No i mamy. Rezydencja powinna być już w zasięgu wzroku.
But based on my information, there is also a security checkpoint ahead of you, yes?
I co teraz?
Well, now's not the time for full frontal, Capitan.
O.
We must be clever.
Trzeba ruszyć głową.
So we use their CCTV against them.
Poruszałem, nic mi nie wpada do głowy.
Wait there.
Korzystajmy. Okej, dobra. Szukam miejsca, gdzie można zhakować sieć monitoringu podpiętą. No dobra. Jak se szuka, to niech se szuka chłopak. A my tutaj poczekamy, aż on to znajdzie.
Okay, next step. If I am reading satellite images correctly, there is communications tower near your current position.
Wieża.
If I am right, it should be visible.
Tam chyba.
It would be the highest point on the island. If there is anywhere we can hack CCTV and use it to see inside compound, it is there.
O kurde, coś tutaj jedzie. Musimy spadać szybko.
I have sent you the coordinates for where I think it is.
Dobra. Ona jest tutaj, nie? No ja mówiłem, no to jest to. Trzeba nam się teraz dostać. Ten musi najpierw puścić. I tutaj jadą. Oni mnie raczej nie zauważą. Dobra, odwrócił się w tamtym kierunku. To lecimy. Szybciutko. Póki mamy jeszcze czas. Dawaj, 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 dawaj. No to jest tam, tam trzeba lecieć. To nie zobaczyli. Dawaj, dawaj, dawaj. Odwrócił się akurat w tym kierunku. Ale ja idę tutaj obok. On mnie, dobra, nie przyuważył. To jest tutaj. To ja tu w sumie byłem. Ja muszę jeszcze tutaj uważać też na tego, co się tutaj kręci wokół. Ja ich mogę atakować, ale chyba nie. Mi się wydaje, że nie mogę. Dobra, ten tam łazi. Muszę sobie upewnić, w jakim on obszarze tutaj patroluje. Czy on chodzi dookoła? Nie, on nie chodzi dookoła. Albo on chodzi dookoła? Gdzie on teraz pójdzie? Bo on się obrócił o 360 stopni. To jest ważne. Dobra, poszedł tam. Nie, on jednak się obrócił.
I will need signals box to get patched in. Have a look around for
Najpierw to ja to się tu muszę dostać. Noż kurde, jeszcze żebym się zablokował. O, jestem. Gitarka. W wieży, tak? Czyli co, ja mam wejść na górę? Na FPS-y teraz, jak patrzę na ten. Wyjść. Dobra, lecimy tutaj na górę chyba. Tu, nie z tej strony. Z tej strony. Dobra, ty, bo ten wraca. Ten nas tutaj nie przyuważył. Ten typek. Kurde, 60 FPS-ów, bajka normalnie teraz jest, nie?
Try looking up high, perhaps on tower platform.
No idę na wieżę, spokojnie. Nie denerwuj. O, to tutaj. No to już hakujemy. Hakujemy nadajniczek.
Okay, let's have a look. The cameras may be new, but the system is old.
Bolt Lab.
Wires and circuits, Capitan.
System już stary, tak?
Access, you must connect the wires from the left to the right. You need to reach the target voltage number in the middle.
Okej. 50. Tak ma być? 54. 59. Nie wiem, czy to jest przypadkowo, że mi się tak udało, czy to jest po prostu byle jak, ale udało mi się.
Perfect. I have the camera feed in front of me now. I have uploaded app to your phone for you to see too.
Mam apkę jakąś, tak? Spoko. Turysta. Apka turysta.
Okay, this must be inside the compound.
O, mam kamerę. Klatki ze zwierzętami.
Looks like Mr. Rubio. And Gustavo. He was at the plane. Oh, is that a panther in there?
No był na lotnisku.
You know, there is old Russian proverb. Do not trust German with panther. Oh. Oh, shit. Oh, no. This will sting.
Ale się doigrał. Uuuuhu.
No, no! Oh, he's going to... Oh, you see? This is a lesson to us all, I think.
No, widziałem.
If our friend had known the Russian proverb, he would not be cat food now, yes?
Czyli generalnie Pantera ma teraz troszeczkę pożywienia. Odszukaj dokumenty za pomocą kamery.
Here we go. We have business to attend to. Have a look through different cameras.
Będę kamery. Gdzieś musimy chyba do wnętrza.
We must find probable location of files. It will be somewhere highly secure.
Dziedziniec to nie.
I will look too, from here.
O, samochodzik jakiś. Piwnica.
Basement. Reinforced walls. This is promising.
Look around on the camera.
Kurde, jak to wolno tutaj idzie. Za pomocą karny, no. Aha, czyli mogę tutaj... O, widzimy jakiegoś ziomeczka tutaj. Przy sejfiku. Są dokumenty?
And bingo! Military grade safe with a dead drop cylinder.
No.
This must be it. We will need the security code. You cannot rely on finding it open like this.
No nie mogę liczyć, że będzie otwarte szczęśliwie, no ale...
So, we know location of files, but we still must find out how to get to basement.
Nie wiemy, jak dostać się do piwnicy. Zaraz się dowiemy, spokojnie.
Keep looking through camera feeds.
Poszukaj wejście do piwnicy. Dobra.
Aha, cash.
A, kasa.
Marking location now.
Oznacz kasę. Może tutaj jak coś przyciągniemy? Kurde. Czy nie byłoby prościej tutaj na joysticku, tylko muszę go odłączyć. Spróbujmy. O, jest elegancko.
You have found some gold. I will mark its location here.
Jest złoto. Co to jest?
Ah, fine art.
Obraz.
Excellent for money laundering. I will mark location.
Do prania pieniędzy. No dobra. Okej, to tu już byliśmy. Następne.
This looks like Mr. Rubio's office.
Dobra, biuro pana Rubio.
And there, an elevator. It does not go up, so we know it must take him down to the vault. Ah, but look again.
Silnik linii papilarny, dobra.
Fingerprint scanner. We will have to find a way to bypass this. There will be more to see on the other camera feeds, but we have the essentials.
Okej.
You can leave when you are ready.
Spokojnie. Kolejne ważne miejsca. Tutaj chyba już nic nie ma. Też nic nie ma. <clears throat> Tutaj też nie. Lecimy dalej. Zachodni schowek. Tutaj coś będzie? Nie ma nic. Następne. Kamera numer 2 w tym samym pomieszczeniu jakby. Złoto.
Noting location.
Zapiszmy to miejsce. Dobra. Miejsce zapisane. Następna. Północny schowek. Kurde, trochę tego jest tutaj. Pieniądze.
Location noted.
Miejsce zapisane. W porządku. W porządku. Pieniążki następne. Dobra.
That's on your planning screen now.
Okej, lecimy dalej. Południowy schoweczek. Coś tutaj jest? Nic nie ma tutaj. Chyba że drzwi? Też nie. Następna kamera. Tutaj się obracamy do ścianki. Czy coś tutaj będzie? Złoto.
Okay, position logged.
Okej. Miejsce odnotowane, ale chyba żeby kraść złoto, to potrzebujemy przynajmniej dwie osoby do tego. Północna brama. Tutaj pewnie coś będzie oznaczone. Dobra. Wejście do rezydencji.
You see that keypad on the door? This must be a way into the compound, if you can find the code.
Spokojnie.
A guard will Have it somewhere. Too risky to check now. You must look when you're here for the operation itself.
Poszukam, jak rozpocznie się akcja. Okej, któryś ze strażników na pewno będzie miał. To jest następne.
Look up there. No spikes on this section of wall.
Wejście przez mur.
With the right tool, you could climb through here.
I nic więcej tutaj nie widzę. Lecimy dalej. To tutaj coś może być jeszcze, nie? Może wejście do piwnicy się tutaj znajdzie? A, to nie w tą stronę, spróbujmy w drugą. Główna brama. No niestety nie ma. Dużo jest tych kamer, naprawdę dużo. Sporo. Południowa brama. Czy w tamtą stronę? Nie mogłem. Tutaj jest jakieś wejście. Okej. Południowy mur. Następnie. Trochę trzeba tutaj jednak przeglądać sobie. Tam jest chyba jakiś helikopter, widzę. Tylne śmigło. To następne wejście. Czyli troszeczkę tutaj tego mamy. A tutaj już wróciliśmy do punktu jakby wyjścia. Musimy teraz znaleźć jakieś wejście do piwnicy. Stąd jakoś tutaj sobie zerkniemy. Chyba, wydaje mi się, że nie. Dziedziniec. Dziedzińca może tutaj coś byśmy machnęli? Bo tutaj nie obracałem tych kamer, nie? Chyba nie. Kurde, i z piwnicy to też raczej tak. Nic tutaj nam nie da. Cholera. Schowek w piwnicy. Bo tu jedyne co mamy, to mamy to. I nic innego. Dobra, czyli nie znalazłem wejścia do piwnicy, więc będę musiał poszukać go chyba w jakiś inny sposób. A, bo tu już biuro, to nie. Dobra, wychodzimy stąd. To teraz?
Very good. We think we know where the files are kept.
Bardzo dobrze. Wiemy, gdzie najpewniej są dokumenty, a cenna informacja.
This is the vital information, but there will be much more to learn.
Możemy się jeszcze sporo dowiedzieć.
Entrances and exits to find, tools, equipment, and of course the really important things.
Gdzie są wejścia, wyjścia, narzędzia, sprzęt i oczywiście najważniejsza kasa, kosztowności, kontrabanda.
Cash, valuables, contraband. At the minimum, I suggest you look at the north dock before you leave.
To jest na górze? Północny dok.
This is the one you passed on the way to the party. I suspect there will be much to learn there. Just do not let the guards see you.
Nie, tutaj to już raczej chyba nic nie będzie.
The less trouble we cause, the better.
Dobra, gdzie jest północny dok? To jest gdzieś w tamtym kieruneczku. I w sumie co? No żeśmy tutaj zrobili na ten odcinek taki mały zwiadzik do tego, że znaleźliśmy parę cennych informacji, pieniądze, złoto, wejścia, sejfik, jakieś tam inne ważne rzeczy. Teraz trzeba po prostu się udać do innej lokalizacji. To już do tej lokalizacji udamy się w następnym odcinku. Ja mam nadzieję, że Ci się podobało się, tak to ci zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, pamiętaj o dzwoneczku, nie zapomnij zaobserwować mnie na Instagramie, dołącz na Discorda, wszystko masz w opisie. A mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Na razie.